To jest właśnie to. To jest właśnie ta i to jest właśnie ta dwadzieścia lat później. Niezły czad, co? Teraz zobaczymy, na której to są. O, nawet próbki są. Próbki to się chyba lekko przeterminowały, tak mi się wydaje. Chyba że wydrukowali jeszcze raz. Poczekajcie, zaraz poszukam. Z okładki. czterdzieści osiem. W ogóle nie pamiętam, co ja wtedy mówiłam. Zakładam buciki i idę. Najważniejsze jest to, po dwudziestu latach już to wiem, jakiego rodzaju to są buciki. Tak wygląda ta sytuacja. A tu poprzednie wcielenia, które udokumentowują mój kolejny powrót do ciemnych włosów. Aktorstwo to bardzo drogie hobby, choć czasami udaje się z niego utrzymać przez większą część życia i spełniać i jako człowiek, i jako artysta. Czyli robić rzeczy, które cię obchodzą i być naprawdę szczęśliwą. Kurde, gdybym wiedziała, że jestem taką fajną i mądrą laską dwadzieścia lat temu, to bym się trochę mniej przejmowała tym wszystkim.